Cześć, dziś pokażę Wam, jak przeprowadzić serwis sterów bądź na przykład skrócenie sterówki na przykładzie Orbei Terra ze zintegrowanym prowadzeniem linek, które przebiegają przez łożyska sterowe. Na początek odkręcamy topka.
Może dodam tutaj jeszcze na początku, że nie jest to dokładna instrukcja, jak skrócić sterówkę, bo żeby ją faktycznie skrócić, to lepiej byłoby zdemontować widelec z, z ramy, niż szarpać się z cięciem w ramie, żeby tylko nie odpinać z zacisku hamulca. Bezpieczniej byłoby odpiąć zacisk hamulca, wyciągnąć widelec i uciąć sterówkę na stole, ale chodzi o pokazanie, jak wygląda konstrukcja sterów, jak to poskładać, żeby nie bać się po prostu tego zrobić, albo bać się i oddać do serwisu.
I teraz możemy podnieść mostek. Gdy chcemy tylko wyjąć jakąś podkładkę, musimy delikatnie podnieść tą pierwszą podkładkę, przez którą, która jest pod mostkiem i przechodzą przez nią przewody. Delikatnie, bo tu ciągniemy za przewody oczywiście. Hmm. Mamy ją rozpołowioną. One są po prostu łączone na wcisk. I jeżeli chcemy obniżyć o pięć milimetrów, to wyciągamy jedną, o dziesięć, no to tam kolejną albo jedną większą, jak chcemy. Teraz przejdziemy do rozebrania sterów na części pierwsze. Chyba wygodniej byłoby to robić na ziemi niż na stojaku, żeby nam nie wyjeżdżał widelec w dół.
Trochę zmieniłem ustawienie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda od góry. Bo jeżeli chcielibyśmy przedserwisować ster, nie, wyczyścić je, to albo musimy wyjąć od przewody, co już jest większą operacją oczywiście, ale jeżeli je chcemy tylko wyczyścić i przesmarować, to da się to na upartego zrobić bez rozpinania przewodów. Trzeba tą podkładkę delikatnie podnieść do góry. Od dołu przy okazji wyjeżdża nam już widelec. Dobra, ta podkładka zejdzie. Tu mamy kolejną, która się blokuje już na łożysku. Też ją musimy trochę podnieść. Ok, to powoli idzie. Przydałoby się kierownicę dać w pionie do góry. O, pyk. I teraz mamy uwolniony widelec. Trzyma go jeszcze oczywiście przewód zacisku hydraulicznego, ale w tym momencie jesteśmy w stanie wysunąć go na tyle, że od dołu widzimy łożysko i widzimy górne łożysko, które możemy przeczyścić i przesmarować od nowa. Swoją drogą zobaczcie, ile w fabrycznym rowerze Orbei jest smaru. Nic tu wcześniej nie robiłem. Po złożeniu z kartonu on tak wygląda. Ok, czyli teraz składamy to w odwrotnej kolejności. Ta podkładka, która jest najbliżej sterów, czyli ona musi mieć te trzy kropeczki, raz, dwa, trzy, tu są kropeczki takie. Ona musi mieć je z przodu. Ciężko się tym manewruje, naprawdę. Trzeba mieć do tego cierpliwość, której ja oczywiście nie posiadam. Wiecie, trzeba zsynchronizować te dziury na kable, które są sztywne. Tu jeszcze lata mostek z kierownicą i jeszcze trzeba trafić na sterówkę. Czyli trzeba zsynchronizować tu kilka rzeczy. Jeżeli byśmy nie mieli tych przewodów, to kierownicy przynajmniej byłoby prościej, tak? No ale powiedzmy, że smarowaliśmy sobie stery. Dobra. I ta podkładka siadła, tak? Na nią idzie kolejna podkładka. E, grubsze z przodu czy z tyłu? Teraz trafić kolejną podkładką. Jeżeli już tym trafimy, to już idzie z górki.
Dobra. To mamy trafione. Czyli teraz tak patrzymy, czy dobrze zrobiliśmy i składamy z powrotem te podkładki. Czyli by się ktoś w ogóle kiedyś zastanawiał, skąd wziąć informację, jak poskładać takie rzeczy, z jakim momentem dokręcać, nie wiem, jakie są części do naszego Orbei. Do każdego roweru jest tak zwany Blue Paper i tam są wszystkie informacje techniczne. Jak, jakie części pasują, jaką on miał specyfikację, jaka jest geometria w danym rozmiarze. Wszystko, co jest potrzebne do mm, roweru, obciążenia. Nie wiem, nawet widziałem, że jest mocow- jak zamocować błotniki do Terry, bagażnik i tak dalej. No to to wszystko znajduje się w Blue Paper. Tam jest wszystko rozpisane, jak poskładać takie stery, z jakim momentem to dokręcić i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie będę zanudzał podkładkami. Dobra, podkładki mamy poskładane. Teraz nasza podkładka z tunelem pod mostkiem, przez którą idą przewody. I teraz całą robotę zniweczy wyjeżdżający widelec. Bo naprawdę jest to wygodniej robić na ziemi. Okay. Dobra. Dobra. To mamy. Te przewody trzeba by tu troszkę skrócić. Ok. Trochę trzeba się z tym wszystkim nagimnastykować, żeby to spiąć. W tej książeczce Blue Paper mamy podane też, że topka przykręcamy z siłą pięciu newtonów. Sobie busa wziąłem. Zawsze przykręcam go tak, żeby nie było luzów oczywiście, ale z... jestem sam ciekaw, czy jak go przykręcę z pięcioma newtonami, to będzie już ok. No, kierownica kręci się dobrze, więc uznaję, że tak ma być. No i teraz czyścimy, zakładamy koło i gotowe.
Ok, mam nadzieję, że tym filmikiem przybliżyłem Wam, jak e, przeserwisować stery, czy obniżyć sobie wysokość mostka. E, operacja nie jest może trudna, bardziej wymaga mm, sprytu i jakiejś wprawy w rękach, żeby ogarnąć jednocześnie kierownicę, mostek i podkładki, które trzeba poskładać. Więc jest to troszkę bardziej skomplikowane niż klasyczne, e, klasyczna sterówka ze zwykłymi podkładkami na jeden i jedną ósmą. No ale dzięki temu zyskujemy trochę na estetyce. Aerodynamice.